Cześć, to ja, Erwin, witam na kanale Erwinomania. Dziś otwieramy dwunastkę z kalendarza pokemonowego adwentowego i otwieramy dwunastkę. Znowu takie duże jak booster, ale błagam, żeby to nie był fanpack. Jest! Booster z destinedrivals. Niedawno był fanpack z tego dodatku. Więc myślę, że Team Rocket Mewtwo się trafi. Bo tylko raz najrzadszą kartę trafiłem, a to był Umbreon. Walcząca energia, Fomantis, Squawkabilly, Cynthia Roselia, Team Rocket Nidoran, Luriantis, Team Rocket Transferwelf, Team Rocket Weezing, Team Rocket Vethover w rewersie. O, Yanma w full arcie to też dobrze. Team Rocket Wobbuffet. No, się trafiło w końcu coś. Ważka nad strumykiem. Ale trochę duża ta ważka. I bardzo dobrze kojarzę Wobbuffeta, bo on był często z Jesse Jamesem w serii z Galar. Dzisiaj się trafił dobre coś. Dziękuję. To wszystko, co dla Was przygotowałem. Zachęcam do innych okienek, które są wokół naszego kalendarza. Myślę, że się odcinek podobał. Do następnego odcinka lub okienka. Pa!